Wow, Sinatra. Sinatra.
Najpierw szkoła, zadania, obowiązki, nauka, a potem dopiero rozrywka i gierki, więc wbijam do szkoły załatwić to, co muszę, lecę do domu, no i gierki, gierki. Tak to już bywa przynajmniej u mnie, ale nareszcie się weekend zbliża, więc o szkole na moment zapomnieć trzeba, odrobić lekcje, zadania i tyle, tyle. Można kupić batonika i siedzieć w domu lub kto woli grać na komputerze, też jest fajna opcja też. A kto powiedział, że to koniec tej piosenki jest? Odpocząć, odpocząć i nawijać dalej. Z batonikiem w rękach jeść, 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 to też jest jakaś fajna opcja.
Wow, Sinatra. Sinatra.
Nie kupiłem książki po to, żeby stała, więc zabieram się do czytania teraz. Batonika tak samo trzeba zjeść, przecież nie będzie marnował się. Siedzę w domu i nudzę się, więc porysować coś też można, co nie? Nie jestem samotny, więc kolegów zaproszę, też spróbują super batonika. Znowu do szkoły wracam, zadania, nauka i tak dalej, ale, ale wracam potem do domu i znowu trochę odpoczynku jest. Zjeść coś trzeba, więc batonik pojawia się. W sumie nie jest aż tak źle.
Wow, Sinatra. Sinatra.
To prawie końcówka jest, więc postaram się na obiad znowu spaghetti zjem i batonika na deser też. Nie no, super jest. Jeszcze, jeszcze szkoła i wakacje potem, a czemu nie? Wtedy to sobie pogram też w różne gry, sami z kolegami, więc na razie trzeba czekać, ale myślę, że to szybko zleci i znowu wolne, wolne, będzie długo. Ale na razie to trzeba znieść, bo to nie od razu jest.